Watykan huczy od plotek o papabili. Będzie powtórka z manewru Wojtyły i Bergoglio? Papież Franciszek nie żyje. W poniedziałek o godzinie siedem trzydzieści pięć rano biskup Rzymu zmarł w wieku osiemdziesięciu ośmiu lat. Informację tę przekazał kardynał Kevin Farrell, podkreślając, że całe życie Franciszka było poświęcone służbie Kościołowi i wiernym. Już na początku roku, z uwagi na pogarszający się stan zdrowia papieża, rozpoczęły się spekulacje na temat nowego konklawe oraz kandydatów na tron Piotrowy. Lista papabili, czyli kardynałów mających największe szanse na wybór, została zaktualizowana. Watykanista profesor Arkadiusz Stępin wskazywał wtedy najbardziej prawdopodobnych następców. Przypomnijmy, że w lutym Franciszek trafił do polikliniki Gemelli z powodu ciężkiego obustronnego zapalenia płuc, które zagrażało jego życiu. Spędził tam ponad miesiąc, a po powrocie do Watykanu kontynuował rekonwalescencję i terapię oddechową oraz motoryczną. Jego śmierć miała miejsce dzień po tym, jak błogosławił wiernym podczas uroczystości Urbi et Orbi. Teraz świat katolicki czeka na zapowiedź konklawe, które wyłoni nowego lidera Kościoła. Watykan już huczy od spekulacji na temat możliwego następcy Franciszka. Eksperci wskazują na kilka nazwisk z różnych części świata, w tym kardynałów z Afryki i Ameryki Łacińskiej, co mogłoby świadczyć o kontynuacji globalnego podejścia Kościoła. Nie brakuje też głosów, że nowy papież mógłby pochodzić z Europy, nawiązując do tradycji sprzed wyborów Jana Pawła drugiego czy Franciszka. Watykan przygotowuje się do konklawe, a oczy całego świata skupione są na kardynałach, którzy wkrótce podejmą decyzję o przyszłości Kościoła. Wśród faworytów do objęcia tronu Piotrowego wymienia się kardynałów Luisa Antonia Tagle z Filipin, Petera Turksona z Ghany oraz Matteo Zuppiego z Włoch. Każdy z nich symbolizuje różne kierunki, w których Kościół może podążyć od kontynuacji globalnej otwartości po powrót do europejskich tradycji. Decyzję podejmą sto dwadzieścia elektorów na zamkniętym konklawe, które według ekspertów może odbyć się już w najbliższych tygodniach. Cały świat z napięciem oczekuje na wybór nowego lidera Kościoła. Wraz z ogłoszeniem śmierci Franciszka Watykan staje się centrum intensywnych przygotowań do konklawe. Kardynałowie z całego świata zbierają się, by wybrać nowego przywódcę Kościoła katolickiego, a spekulacje na temat kierunku, w jakim podąży Kościół, stają się coraz gorętsze. Czy wybór padnie na kardynała z Europy, co oznaczałoby powrót do tradycji? Czy może ponownie zobaczymy manewr Wojtyły i Bergoglia, wybierając lidera spoza kontynentu? Oczekiwania są ogromne, a świat czeka na decyzję, która zadecyduje o przyszłości Kościoła. Jednym z kluczowych pytań związanych z konklawe jest to, jaką strategię obierze Kościół w dobie globalnych wyzwań. Czy kontynuowane będzie otwarcie na różnorodność kultur, czy kardynałowie zdecydują o powrocie do bardziej konserwatywnych korzeni?
Wybór nowego papieża to także sygnał dla wiernych na całym świecie, jakie wartości staną się priorytetem. Wszystkie oczy skierowane są na Kaplicę Sykstyńską, gdzie wkrótce zapadnie decyzja, która może zdefiniować Kościół na dziesięciolecia.